Dobry wieczór, witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pod wczorajszym podcastem był zamieszczony taki komentarz. To ilu jest tych nauczycieli i którzy z nich są tymi właściwymi? No potem następne komentarze, że jeden jest nauczyciel i pasterz Pan Jezus Chrystus, reszta to cwaniacy żerujący na naiwnych ludziach i kupczący Ewangelią. Oraz tam był kolejny komentarz rzeczywiście wskazujący na Pana Jezusa. Kochani, no przyznaję się, że nie bardzo mam czas, aby odpowiadać na te wszystkie komentarze. Dziękuję za nie, za te, które są mniej przychylne, za te przychylne oczywiście. Natomiast dzisiaj też siadłem tak sobie i według planu Biblii, który tam mam ustalony, zacząłem czytać pierwszy list świętego Pawła do Koryntian. Przeczytałem wczoraj już jeden rozdział i dzisiaj przeczytałem sobie jeszcze 4 rozdziały, czyli w sumie 5 rozdziałów. I tak moją uwagę zwrócił czwarty rozdział i może przeczytam 6 pierwszych wersetów. Tak niechaj każdy myśli o nas jako o sługach Chrystusowych i o szafarzach tajemnic Bożych. A od szafarzy tego się właśnie wymaga, żeby każdy okazał się wierny. Lecz co się mnie tyczy, nie ma najmniejszego znaczenia, czy wy mnie sądzić będziecie, czy jakiś inny sąd ludzki, bo nawet ja sam siebie nie sądzę. Albowiem do niczego się nie poczuwam, lecz to mnie jeszcze nie usprawiedliwia, bo tym, który mnie sądzi, jest Pan. Przeto nie sądźcie przed czasem, dopóki nie przyjdzie Pan, który ujawni to, co ukryte w ciemności i objawi zamysły serc, a wtedy każdy otrzyma pochwałę od Boga. A ja odniosłem to do siebie samego i do Apollosa przez wzgląd na was, bracia, abyście na nas się nauczyli nie rozumieć więcej ponad to, co napisano, żeby nikt z was nie wynosił się nad drugiego, stojąc po stronie jednego nauczyciela przeciwko drugiemu. Kochani, jest dość dużo takich poglądów, można usłyszeć właśnie, że no właśnie jest jeden tylko nauczyciel, Pan Jezus. Rzeczywiście znajdziemy taki fragment w Biblii, aby nikogo nie nazywać nauczycielem, nikogo nie nazywać ojcem, bo mamy jednego właśnie i nauczyciela, Pana Jezusa, i jednego Ojca w niebie. Natomiast czy my właściwie rozumiemy ten fragment, bo no jeżeli nie mamy mieć żadnego nauczyciela poza Panem Jezusem, oczywiście Pan Jezus, no to wspaniały nauczyciel, który był na ziemi, który głosił, który zostawił nam Słowo Boże, no na pewno Nie można mu nic ująć, to jest rzeczywiście, gdzieś nawet chyba słyszałem bodajże takie stwierdzenie jako arcynauczyciel. No i tutaj bym się z tym wszystkim zgodził, rzeczywiście arcynauczyciel. Natomiast sam Pan Jezus, kiedy miał wstąpić do nieba, w tej ostatniej właściwie rozmowie ze swoimi uczniami powiedział, żeby szli i uczyli wszystkiego innych ludzi. No więc uczyć, nauczać innych ludzi, no to ten, co naucza, no to przecież jest nauczycielem. Więc z jednej strony można by było powiedzieć, no nie mamy się nazywać nauczycielami, a z drugiej strony sam Pan Jezus mówi, żeby szli i nauczali. Też wspominałem bodajże wczoraj właśnie fragment z listu świętego Pawła do Efezjan, gdzie jest napisane, że Pan Jezus powołuje również ludzi na urzędy, powołuje apostołów, ewangelistów, proroków, pasterzy i właśnie nauczycieli. No więc skoro Pan Jezus powołuje tych nauczycieli, a z drugiej strony nie mamy nazywać, no gdzieś jest jakiś błąd chyba w rozumowaniu. No i rzeczywiście trzeba byłoby się temu dokładniej przyjrzeć. O co chodziło Panu Jezusowi, kiedy mówił, żeby nie nazywać innych nauczycielami. Odnosił to do generalnie faryzeuszów, saduceuszów, dlatego że oni rzeczywiście byli nauczycielami i nauczali, ale dużo do tego dokładali. I nie brali tej nauki, która była od Boga przekazana. Więc w tej kwestii mówił, żeby nie nazywać nauczycielami, bo oni dodawali coś do tego. Więc ten, kto naucza zgodnie ze Słowem Bożym, jak najbardziej jest nauczycielem i do tego Pan Jezus przecież powołuje na urzędy oraz sam mówił swoim uczniom, aby oni nauczali. Ci uczniowie później mieli swoich uczniów, tak jak już wspominałem, i oni byli nauczycielami dla tych uczniów, a potem ci uczniowie stawali się nauczycielami dla innych. Więc ilu jest tych nauczycieli? No tylu, ilu ich Pan Jezus powoła. I słuchajcie, kiedy czytałem ten pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, on zaczyna się taką pochwałą dla tego zboru w Koryncie, gdzie apostoł Paweł mówi, że to jest tak znakomity zbór, że mają wszystkie dary łaski, wszystkie dary Ducha Świętego, które są im potrzebne, bardzo ich chwali, ale też upomina ich i wzywa do tego, aby byli jednomyślni. Gdybyśmy sięgnęli do oryginału, to jednomyślni to się bardziej tłumaczy jako mówili to samo.
Do tego wzywa ich apostoł Paweł, oczywiście do społeczności, do jednomyślności, do zespolenia jednością myśli i jednością zdania. I następnie mówi, że słyszy o sporach pomiędzy tymi ludźmi, bo właśnie jeden się powołuje na naukę apostoła Pawła, jeden się powołuje tam na naukę Apollosa, inny znowu na naukę Kefasa, czyli apostoła Piotra, a inny oczywiście na samego Chrystusa. I apostoł Paweł mówi, no słuchajcie, Chrystus nie jest podzielony. Dlaczego wy jedni mówicie o tej nauce, drudzy o tamtej nauce? No i czy dzisiaj również w Kościele XXI wieku nie jest tak, że ludzie mówią o właśnie naukach tego nauczyciela, tego pastora, tego kaznodziei i jeden mówi, ale tamten źle naucza, to ten dobrze naucza. Jedni mówią, tego nie słuchajcie, tamtego możecie słuchać. I znowu są jakieś właśnie komentarze, no pod tymi podcastami również są jakieś komentarze, że są i brednie, i herezje, jedni są zadowoleni. No i o co tutaj chodzi? Właśnie, kto ma rację, kto jest tym dobrym nauczycielem, bo można dostać takiego kociokwiku, nie wiadomo kogo już właściwie słuchać, a tyle tych nauczycieli nagle się pokazało. A oczywiście internet teraz mamy tam, to już jest w ogóle szaleństwo, w szczególności po COVID-zie, pełno, pełno nauczycieli, który ma rację. No, są też tacy mądrzy, powiedzą, no ci mają rację, którzy mówią tak jak Słowo Boże. No ale oni wszyscy mówią, że mówią jak Słowo Boże. No więc ci, którzy mają tego samego ducha, no więc, bo duchy nie mogą sobie przecież zaprzeczać, więc nie może być tak, że jeden mówi tak, a drugi tak, to znaczy, że są innego ducha, więc ci, którzy mówią tak samo, to są ci dobrzy nauczyciele. No i rzeczywiście, no, można było powiedzieć tak, no, jeżeli są nauczyciele, to oni muszą mówić w jednym duchu, w Duchu Świętym, bo Duch Święty sobie nie zaprzecza. Nie może mówić raz w takim kościele to, a w drugim coś innego. No, to jest niemożliwe. Tak Duch Święty nie działa. Ale znowu, no przecież są dobrzy nauczyciele, jedni chwalą, to co? Nie rozpoznajemy tych duchów? Jak to w ogóle sprawdzić? I znowu się tutaj odwołam do tych Koryntian. Przecież tam jest mowa o nauczycielach, na których się powołują ludzie i przekomarzają się, który to lepiej mówi, albo którego oni są zwolennikami. I mamy apostoła Pawła, Apollosa, apostoła Piotra, no i samego Chrystusa. I słuchajcie, przecież ci ludzie, no chyba byli tego samego ducha, tego samego Ducha Świętego mieli. No z tej czwórki, no to no Chrystus, no wiadomo, no to Chrystus. Chrystus na pewno to była ta najwłaściwsza nauka.
No ale w takim razie, jeżeli Chrystusa była najwłaściwsza nauka, a tamci się powoływali niektórzy na apostoła Pawła lub Piotra, to co? Apostoł Paweł i Piotr mieli innego ducha? No przecież to jest bzdura. No doskonale wiemy, że mieli tego samego ducha i o Apollosie też mamy dobre świadectwo. Oczywiście na początku rzeczywiście on przyszedł, nie wszystko wiedział. Pryscyla z Akwilą mu wytłumaczyli, no i chłopak wszystko zajarzył, powiązał i naprawdę był świetnym, wyśmienitym nauczycielem z bardzo dobrym świadectwem i nauczał rzeczywiście prawidłowo naukę apostolską. I kochani, możemy sobie mówić, no ci, co mówią tak samo, muszą mieć tego samego ducha i ci, co mówią w Duchu Świętym, zawsze będą mówili to samo. I kochani, apostoł Paweł, apostoł Piotr, Kefas i Chrystus mówili to samo, byli tego samego ducha. A mimo wszystko widzimy, że w Koryncie jedni mieli takich zwolenników, a inni takich. Ludzie są ludźmi. No niestety, zaczynają sobie wybierać, a przecież na 100% ci czterej byli tego samego ducha, a mimo wszystko były jakieś podziały i wskazania. No dzisiaj oczywiście, że są nauczyciele, którzy są w ogóle bez ducha albo jakiegoś ducha demonicznego. Ale kochani, apostoł Paweł tutaj pisze, abyśmy nie stawali po stronie jednego nauczyciela przeciwko drugiemu. On to odnosi do zboru w Koryncie. Wiemy, że apostoł Paweł był w Koryncie przez nawet dłuższy czas. Następnie był tam Apollos, ale Apollos później sobie poszedł. Był też tam apostoł Piotr. Też był na chwilę i też nauczał. W takim razie, kto był tym nauczycielem, pastorem, kaznodzieją w Koryncie? No, dokładnie tutaj nie mamy wypisane, ale z całą pewnością był ktoś, kto był odpowiedzialny za nauczanie. Dlaczego tak mówię? No bo na samym początku apostoł Paweł powiedział, że mają wszystkie dary Ducha Świętego, czyli był ktoś, kto był obdarowany darem nauczania, darem mądrości, mowy mądrości i mowy wiedzy. Więc z całą pewnością ktoś był. Ale ludzie sobie wolali wybrać kogoś i słuchać innego zamiast tego nauczyciela, który był tam powołany. No, kiedy był tam apostoł Paweł, to rzeczywiście zajmował się, formował ten kościół, więc jego słuchali. Później był Apollos, możliwe, że apostoł Piotr w międzyczasie też był rzeczywiście, może w gościnę, może dłużej, można było go posłuchać, ale tam był ktoś odpowiedzialny, ponieważ tak czytamy ze Słowa Bożego, odpowiedzialny za nauczanie. I dzisiaj, drodzy słuchacze, jest dużo osób, które właśnie nie mają społeczności, I mają taki sobie kościół, nawet nie chcę powiedzieć domowy, bo to właściwie jest kościół pokojowy, gdzie sami w pokoju sobie siedzą przed internetem i mają różnych nauczycieli. I wybierają sobie ten, który im pasuje. A potem piszą komentarze, bo ten źle powiedział, tamten dobrze powiedział. Jak dużo osób jest, którzy w ogóle słuchają, tak jak już wspominałem, tych nauczycieli i szukają tylko błędów. Odnosząc się właściwie czasami do swojego ulubionego nauczyciela, a czasami właściwie do swojego zrozumienia, albo sami pretendują do jakiegoś nauczania. Kochani, jeżeli jesteśmy w Kościele, a mamy być w Kościele, nie powinniśmy być, ale mamy być w Kościele, w zborze lokalnym, to tam z całą pewnością, jeżeli to jest zbór Chrystusowy, Bóg zadbał o to, aby był też i nauczyciel, osoba odpowiedzialna za nauczanie Słowa Bożego. I takiej osoby powinniśmy słuchać. To ta osoba ma słowo kierowane do tego właśnie zboru. I też niejednokrotnie mówiłem, jest wielu nauczycieli, dobrych nauczycieli, gdzie są ustanowieni tymi nauczycielami w zborach i oni głoszą do swojego zboru. A my chcemy sobie tak sięgnąć troszeczkę do tego, co jest w innym zborze, posłuchać i o, to nam odpowiada i tak byśmy chcieli. Ale kochani, jeżeli jesteśmy w danym zborze, do którego Bóg nas przyprowadził, no to tam mamy po prostu nauczyciela i jego powinniśmy słuchać. Jeżeli ten nauczyciel stwierdzi, że zaprasza kogoś i przyjdzie i podzieli się tym Słowem Bożym, to bardzo dobrze, bo rzeczywiście fajnie jest, jeżeli przyjdzie też ktoś inny, podzieli się i widzimy, że to w tym samym duchu wtedy idzie, nie ma podziałów. Ale wyraźnie apostoł Paweł mówi, chociaż przypuszczam, że on sam nawet nigdy nie przypuszczał, że coś takiego jak internet będzie, ale to pięknie się odnosi, żebyśmy nie starali się zrozumieć więcej ponad to, co napisano i żeby nikt z was nie wynosił się nad drugiego, stając po stronie jednego nauczyciela przeciwko drugiemu. Bo właśnie Bóg powołuje sobie te osoby, tych nauczycieli, aby przygotować dany zbór do pewnego posługiwania. I tamta nauka jest nie, że inna w sensie z innego ducha, ale pewne aspekty, no dość obszernej, nie ukrywajmy, dość obszernej nauki Jezusa Chrystusa, nauki apostolskiej, może inne aspekty, a może właśnie początki, podstawy pierw trzeba w danym zborze, a dopiero potem coś konkretnego. Więc mogą być nauczyciele, którzy nauczają, ale oni, jeżeli są z tego samego ducha, to rzeczywiście to zobaczymy. Natomiast zwróćmy i skupmy się przede wszystkim do tego, w którym miejscu jesteśmy. I przestańmy może szczuć się tymi nauczycielami albo wypisywać, ten źle naucza, tamten źle naucza. Jeżeli nie jesteś w tym zborze, w którym jest dany nauczyciel, no to jakim prawem właściwie się odnosisz, odwołujesz i komentujesz, oceniasz, co tam się dzieje. A jeżeli jesteś w danym zborze i szukasz innego nauczyciela, bo tamten ci się podoba, no oczywiście, że może ci się spodobać, ale jeżeli Bóg cię tutaj ustanowi, to tutaj jesteś. A jeżeli chcesz być z tamtym nauczycielem, no to powinniśmy się przeprowadzić do tamtego zboru, przenieść do tamtego zboru. No myślę, że członkostwo w zborze to nie jest taka rzecz, której się nie da zmienić, no chyba że się nie da, no to już bardziej mówimy właściwie o sekcie. Ale w normalnych kościołach rzeczywiście przecież nikt nie robi problemu, czy ktoś się chce przenieść, czy nie. Więc kochani, ilu jest tych nauczycieli? No jest wielu nauczycieli, ale jeżeli jesteś w danej społeczności, a masz być w danej społeczności, to tam Bóg powołał nauczycieli. Może jednego, może dwóch, pastora, który również naucza, są jakieś kaznodzieje, bracia i tych właśnie mamy słuchać, a nie innych, bo w tym zborze jesteśmy i w tym zborze mamy wzrastać i ten zbór ma coś przeznaczonego przez Pana Jezusa, a my jesteśmy sługami, którzy pokornie wykonują właśnie to, co nam Pan Jezus tutaj zlecił. No i używa właśnie te narzędzia, tych nauczycieli do tego, aby, tak jak apostoł Paweł w liście do Efezjan mówi, przystosować, przygotować ludzi właśnie do dalszego posługiwania. Więc kochani, taka krótka odpowiedź na pytanie w komentarzu. Tak, jest jeden arcynauczyciel, z którego nauki czerpiemy, ale i on powołał innych nauczycieli po to, aby przekazywali właśnie tą jego naukę, zwaną naukę apostolską, bo wiemy doskonale, że również później, kiedy wstąpił do nieba, przekazywał jeszcze nauki swoim apostołom. Kochani, tyle w temacie nauczycieli, nauczania, bo widzę, że dość dużo jest niezrozumienia. Niestety ten internet jest pomocny, ale czasami też i przeszkadza, więc zważmy na to, co mówi przede wszystkim Słowo Boże, a nie nauczyciele internetowi. No wiem, tym samym zamykam sobie dostęp albo żeby mnie słuchano. Jak mówiłem, to nie o to mi chodzi, żeby tutaj mnie słuchano, subskrybowano, komentowano. Kochani, zachęcam Was do tego, abyście byli w społecznościach lokalnych. A te podcasty, te nauczania to dla tych ludzi, którzy jeszcze są na początku, na rozdrożu, nie wiedzą, to Wam mówię, idźcie do zborów lokalnych i tam uczcie się i tam wspomagajcie te zbory. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy.
Jeśli się podobało, to udostępnij dalej, daj kciuka w górę, napisz komentarz albo podziel się, skąd jesteś. W ten sposób i ty, drogi słuchaczu, przyczynisz się do szerzenia Ewangelii Jezusa Chrystusa.